Spytałem przypadkowych Brytyjczyków, czy uważają siebie za miłych i uprzejmych ludzi.
Would you agree that British people are nice and polite?
Celem tego nagrania było postawienie ich w niezręcznej sytuacji, zadanie kilku absurdalnych pytań
Yes.
Can you prove it to me by letting me walk three steps in your shoes?
i szantaż emocjonalny.
Can you prove it to me by giving me any gift?
Większość wyszła z tej sytuacji po mistrzowsku.
I have a dog biscuit. You can give it to.
Yes!
<laughs> It's even shaped like a star. There you go. Well done.
Z uśmiechem, taktem i humorem. Pod tymi rolkami pojawiło się kilkadziesiąt komentarzy tego typu. Rodacy? Brawo my! Jak to jest, że uprzejmości, życzliwości i powierzchownej trosce przypisujesz same złe intencje? Już ci mówię. Projekcja w psychologii to za Wikipedią mechanizm obronny polegający na przypisywaniu innym własnych niepożądanych uczuć, poglądów, zachowań lub cech najczęściej negatywnych. Brzmi znajomo? Czy naprawdę myślisz, że gdy ktoś życzy ci miłego dnia, to jest fałszywy i dwulicowy? Gwoli sprawiedliwości było mnóstwo życzliwych i pozytywnych komentarzy również. Dzięki i pozdrawiam.